Tymczasem w grupie czarnej, i też chcę, żebyście rozumieli, to nie jest tak, że to rozmawiamy o liczbach typu czterech typów, te liczby są większe, ok? Więc ta próbka <laughs> też jest znacząca. Ja studiowałam psychologię społeczną. Ja jakby robię teraz samodzielne badania i one może nie są w pełni jakby statystycznie ważne, bo grupa jest... No nie, no grupa jest naprawdę duża. W grupie czarnej procent epizodów, kiedy zdarza się jakiś smród z tych stref, o której powiedziałam, procent takich epizodów wynosi I ja mogę je wylistować. Jeden w ogóle case jest tak doliczony do tego, ja się waham, czy w sumie powinnam go doliczać, czy nie. Jeden to jest mężczyzna, który był absolutnie czyściutki, jakby sama byłam świadkiem, jak się mył, pucował, szorował plecy, jakby nie mogę mu zarzucić braku higieny, bo towarzyszyłam mu w rytuałach higienicznych i wszelakich przez kilka dni pod rząd, więc wiem, że się myje. <laughs> Ale niestety jego naturalny zapach ciała był tak intensywny, nawet pół godziny po umyciu, że ja nie mogłam tego zdzierżyć. A można by stwierdzić, że albo jest to jakiś wątek chorobowy, no albo jest to jego naturalny zapach ciała. Nie wszystkie ciała nam pasują. Jest flora bakteryjna, która nam pasuje, nie pasuje. Są w ogóle badania pokazujące, że kobieta jest w stanie śliną czy przy pierwszym pocałunku wyłapać, czy dany partner ma odpowiedni gen, którego nazwy nie pamiętam teraz, ale którego istnienie tego genu jakby jest korzystne albo niekorzystne dla jej przyszłego potomstwa. Więc ja po prostu nie mogłam zdzierżyć zapachu tego człowieka, pomimo że on był bardzo, bardzo higienicznie zadbany, nie? No ale dobra, no już z braku laku go wliczam. Jeżeli bym go nie wliczała, wówczas ten procent wynosiłby, wait for it, żeby nie było pyk. Mam nadzieję na merytoryczną dyskusję w komentarzach. Od razu też mówię, że wszelkie komentarze pod tytułem ta się buja, a Polka buja się na czarnych do Afryki. Wszelkie hejterskie tego typu komentarze będą usuwane, a użytkownicy YouTube'a wypisujące takie bzdety będą blokowani z mojego kanału.